Przedsiębiorcą z Jędrzejowa trochę rzeczy mi się w życiu udało, trochę rzeczy położyłem, też miałem komorników i innych urzędników na głowie, ale jestem znany z, z różnych rzeczy, jednak nie jestem znany z tego, na czym zarabiam teraz największe pieniądze, mianowicie mam firmę przeprowadzkową. Przeprowadzam ludzi. Wróć! Osoby prawne, firmy z Polski do Anglii. Dziennie trzy. Przez półtora roku osiemset. Wiecie, jaka, jaka jest sytuacja? Każdy z was zna kogoś, kto wyjechał do Anglii. Moja klasa zastanawiała się, czy nie zrobić zjazdu klasowego w Londynie, bo bliżej. Tak? I zostałem poproszony, żeby coś powiedzieć o tym, jaka jest sytuacja, dlaczego ci ludzie, te firmy wyjeżdżają. Chyba nie ma lepszego cytatu, który usłyszałem wczoraj od jednego z moich czytelników, który tak to skwitował. Przemysł to dno, podatki to kupa, a obecny rząd to smród.
Szanowni Państwo, sztab jednego z kandydatów, urzędującego prezydenta pana Bronisława Komorowskiego, podzielił Polskę na racjonalną i radykalną. Nas pewnie wrzucił do tego radykalnego wora. A dlaczego? No bo chcemy zmienić państwo na normalne. Chcemy, aby była normalna konstytucja, aby prawo nie składało się ze stu tysięcy aktów prawnych, tylko kilkadziesiąt razy mniej. Chcemy, aby były niskie podatki, aby podatku dochodowego nie było w ogóle, aby rządzili ludzie uczciwi, a nie tacy, których do więzienia wsadzi pan prezes Korwin-Mikke już niebawem.
Razem to mamy, razem z panem Braunem, Wilkiem, Kowalskim, tak mamy około dwadzieścia procent poparcia. To już jest dużo. A przypominam, że jeszcze parę lat temu to ja byłem sam. Jeden jedyny głosił poglądy prawicowe, cała reszta wierzyła w socjal, prawda, opiekuńczość państwa, tam jakieś takie rzeczy. Natomiast w tej chwili już dużo ludzi mówi głosem prawicy i właściwie tam ten nieszczęsny Palikot to tłumaczy, że to wszyscy są prawicowcy. W tej chwili, <laughs> w tej dyskusji. Komorowski jest prawicowiec, wszyscy są prawicowcy, prawda? No to jest oczywiście nieprawda, ale już są nie tacy lewicowcy, jacy byli dawniej. Już scena się przesuwa w prawo i widać wyraźnie, że prawość, prawda zwyciężają. Bo rządy lewicy doprowadziły Europę do tego, że lat temu sto, kiedy rządziła oczywiście prawica, to my rządziliśmy światem. My, biali ludzie, kolonizowaliśmy cały świat. Dzisiaj pod rządami lewicy przyjeżdżają rozmaite Murzyni, Arabowie, Chińczycy i oni nas kolonizują.
Bo w tej chwili cywilizacje obce są wyższe niż unijna. Cywilizacja unijna jest odwrotnością europejskiej. Wszystko to, co w Europie nazwano dobrem, w Unii nazywa się złem i odwrotnie. W Europie uważano na przykład, że morderca ma wisieć. W Unii oczywiście kara śmierci jest zakazana. W Europie uważano, że kto nie pracuje, ten nie je. W Unii się uważa, że ten, kto nie pracuje, należą mu się zasiłki. W Europie uważano, że kto pracuje, należy mu się nagroda. W Unii karze się go podatkiem dochodowym i innymi podatkami, prawda? W Europie uważano, że dzieci należą do rodziców. W Unii dzieci należą do państwa, a nie do rodziców. Wszystko jest odwrotnie. Brak elementarnej, elementarnej zdolności myślenia. Przecież jak to można głosować? Chcecie zmiany jakiejś i co? I głosować za tych samych, tak? Na zmianę Duda, Komorowski, Komorowski, Duda, Kaczyński jeszcze może się trafić, prawda? A to, a to Tusk, a to, a to ktoś inny. To są ci sami ludzie. Przypominam, że pan Duda i pan Komorowski byli kolegami z Unii Wolności, prawda? To, to wszystko są ci sami ludzie. To są wszystko partie lewicowe. O! Tu mamy, proszę państwa, dron. Jak tłumaczyłem, na czym polega nowoczesna myśl. Dzisiaj mówią nam, że grozi nam wojna. Rzeczywiście, usiłują nas wciągnąć wojnę. I robią zbrojenia, szykujemy się na wojnę. Panowie Duda, panowie Komorowski chcą tutaj pomóc Amerykanom w zrobieniu wojny z Rosją. Otóż, dobra, oni chcą wojny, jestem przeciwko, ale o tym pogadamy. Ale jakie uzbrojenie ma być? Słuchajcie, ci ludzie kupują na przykład helikoptery za dziesięć milionów. Przecież nie, nie, nie taki dron, ale taki mniejszy trochę, samolocik, nie helikopter, za dwadzieścia tysięcy dolarów spokojnie rozwali taki helikopter, wpadając mu w tylne śmigiełko. Żaden problem. Ale dlaczego się robi takie drogie maszyny się kupuje? Są łapówki, rozumiecie? Łapówy. Im droższy sprzęt, tym większa łapówa. I po to się to robi. W ogóle przez ostatnie dwadzieścia lat w całej Europie wszystkie zbrojenia były robione pod kątem. Ma być drogo, bo wtedy łapówka jest największa. Żadnej wojny przecież nie będzie, no nie? A mimo to, żeśmy się zbroili, w całej Europie armie się zbroiły, tylko po to, żeby brać łapówy. Bo wiedzieli, że żadnej wojny nie będzie. To teraz zaczynają coś mówić o wojnie, prawda? Zaczynają coś mówić o wojnie. Ale ja nie, ci państwo, ja nie jestem i gołębiem, ja jestem jastrząb. Ja jestem agresywnym politykiem, wszyscy wiedzą. Ale ja nie widzę żadnego sensu w trzeciej wojnie światowej. Jak ktoś widzi, to proszę bardzo, to to otwarcie powiedzieć. Ja nie widzę. Nie widzę powodu, żeby wdawać się w spór między Rosją a Ukrainą. Słuchajcie, to jest spór między dwoma bratnimi, prawosławnymi narodami.
Ja czytałem cztery dni temu, czy trzy dni temu badania Instytutu Razumkowa, to taki niezależny instytut, niezależny instytut na Ukrainie. Okazało się, słuchajcie, że po roku tych walk tam w Donbasie liczba procent Ukraińców, którzy żywią niechęć, nie nienawiść, niechęć do Rosjan, wzrósł z szesnastu do dwudziestu pięciu. siedemdziesiąt pięć procent Ukraińców nadal lubi Rosjan. I co, i my mamy teraz ich ratować przed Rosjanami? To jest jakiś nonsens kompletny. Amerykanie usiłują użyć Ukrainy jako pretekstu do zrobienia wojny światowej. Zrozumcie, są kręgi w Ameryce, tak zwani neokonserwatyści, którzy rozumują tak. To są bardzo logiczni ludzie, rozumują zimno i chłodno, są też na ogół Żydzi. Oni rozumują tak. Słuchajcie, mamy w tej chwili najsilniejszą armię na świecie. Możemy walczyć z trzydziestoma państwami naraz, ale mamy siedemnaście bilionów długów. A Chiny mają nadwyżki budżetowe, zbroją się, kupują broń od Rosji. Rosja się na tym bogaci, sama buduje własne siły zbrojne. Za siedem lat blok Chiny plus Rosja będzie silniejszy od Stanów Zjednoczonych. A więc, jeżeli chcemy utrzymać hegemonię Stanów Zjednoczonych, musimy zrobić wojnę teraz. Zniszczyć ten układ. I to jest zimne, logiczne, poprawne rozumowanie. Tylko czy mamy im w tym pomagać? Proszę zauważyć, że ani Białoruś, ani Słowacja, ani Węgry, ani Rumunia Ameryki w tym nie popierają. Nikt tam nie wpuszcza wojsk amerykańskich. Pamiętacie słowa, słowa Radosława Sikorskiego, który powiedział, że yy, my robimy za darmo te yy, różne takie usługi amery- erotyczne Amerykanom, nie? Pamiętacie? Ta jego wypowiedź podsłuchana w knajpie u, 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 u Sowy i Przyjaciele, tak? Ja nie mam zamiaru takich usług Amerykanom czynić. Absolutnie. To jest... Mówiłem wam, mówiłem że wam, że uczy się, że mężczyźni nie mają być agresywni, tak? Bo oni się boją buntu niewolników. Boją się buntu niewolników. Wiecie, czym się różni niewolnik od wolnego człowieka? Tym, że niewolnikowi nie wolno mieć broni. Wolność, własność, sprawiedliwość. Wolność, własność, sprawiedliwość. Dziękuję wszystkim za uwagę. Niebiosa.
Jak na telewizji nie można.